Dobry wieczór po raz drugi. Jak w komentarzu szybko kolega stwierdził, nie widać, co pokazuje, więc poprawiamy pierwszy film drugim filmem. Tak to bywa na samym początku. A więc mamy zakres jednego dnia od czerwonej kreski do czerwonej. Żeby nie przedłużać, przygotowałem wszystko wcześniej. Rysowanie na bieżąco trochę czasu zajmuje, żeby to wszystko zweryfikować. I teraz szybko przejdziemy do powtórki, dlaczego wygląda to tak dziwnie, a nie jest impulsem. Ten film będzie trochę inny, ponieważ nie da się do tego stworzyć idealnego scenariusza, więc zaczynamy od samego początku. Zweryfikowaliśmy falę wcześniejszą, że jest to jak każda fala za wyjątkiem dwóch, trzech możliwości kończy się impulsem. Mamy tutaj impuls, tak, falę trzecia i teraz tu mamy kanał, to jest korekta pędząca, więc to jest fala czwarta i to ostatnie to jest impuls i to jest taka piątka fail, która zawodzi, nie wybija za bardzo głęboko. Więc mamy nasz punkt 0, który jest o godzinie 22:12 jeszcze dnia wcześniejszego, tak? Więc w pierwszej kolejności odznaczymy sobie te fale, które narysowaliśmy w wyniku działań. Mamy pierwszy ruch jest impulsem. Nie ma co do tego wątpliwości. Tak, w środku mamy korektę. Mamy trzecią falę, korektę, czwartą falę. Tak? Oznaczyliśmy sobie to jako jeden duży impuls. Przechodzimy do rozpoznania następnego. Mamy zygzak. Tak. Kolejny zygzak i znowu kończy się impuls. Impuls zawiera 5 fal. 1, 2, 3, 4, 5. Korekta zawiera A, w naszym przypadku B i C. Tak? Jedziemy dalej. Mamy następny impuls. Pierwszą falę, tak, która jest też, tutaj jest przyciągnięta, też jest fail. Ok, poprawka.
I mamy początek. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. I teraz oznaczamy to sobie tak samo jak w poprzednim wypadku na zielono impuls, korekta na czerwono. Jeżeli teraz weźmiemy, ten wykres już nam się ukształtował. Do tej pory mamy, gdyby ten wykres szedł po kolei na bieżąco, byśmy widzieli, że mamy drugi impuls. Jedyne, co nas mogłoby zniechęcić do rozpoznania, że to jest impuls taki porządny, to jest to, że on od razu korekci. Oczywiście to mogłaby być wewnętrzna fala z tego z trójki, tak? Czyli tu mamy jedynkę, byśmy mieli falę numer 1, korektę i pierwszą falę w trzeciej fali, tak? Ale jak się okazuje dalej, nasz ruch jest w idealnym kanale, tak? Jeżeli ruch fal odbywa się w kanale, gdzie cenowo ruchy są takie same, nie możemy mówić o impulsie. Dlatego próbujemy skonstruować, opisać najpierw te fale, potem je pogrupować, tak? A więc sprawdzam tylko jeszcze, czy myszkę widać. Powinno być widać. Po tej fali mamy kolejny ruch A, B i jak zwykle C kończy się, mamy A, wewnętrzne B i znowu C. I to jest 3, 3, 5, czyli korekta flat. I to jest też korekta 3, 3, 5 flat. Przechodzimy następne. Mamy ponownie impuls. I teraz zobaczcie, impulsy zawsze mają przerwę, muszą mieć przerwę między korektami. Korekta takiej przerwy nie ma. Wydedukowaliśmy kolejną falę. Jest to fala numer 5, czyli piątka, ruch impulsowy.
Tak? I tu mamy ABC, czyli znowu jest, to jest korekta flat, czyli mamy 3, 3, 5, flat na szczycie i tu mamy impuls mały, ale jest. Taki impuls składa się z dwóch takich samych korekt, co można tu rozpoznać też. Często to występuje. Zobaczcie, wysokości tych korekt są takie same, a w czasie odpowiada dokładnie 50% tej górnej, widzicie? I tu mamy tak, pierwszą falę luźną, pojedynczą korektę i trzecia fala składa się z trzech fal, tak? 1, 2, 3, 4, 5 i na końcu mamy osobną falę piątą, tak? Czyli tu mamy znowu 1, 2, to jest nasza trójka, czwórka i piąteczka. I fala numer 5. I teraz co się dzieje w tym wypadku? Jeżeli weźmiemy sobie, rozciągniemy FIBA i taki impuls z korekcie więcej jak 618, to znaczy, że on już jest zakończony, tak? To jest już co innego, tak? Tutaj jest koniec jakby tej sekwencji. I teraz musimy te fale pogrupować sobie. I w tym wypadku dalej odnosząc się do tego kanału, musimy to podzielić. Czyli dzielimy to, zobaczcie, podobne wysokości, podobne wysokości. Tak? Tutaj mamy bardziej też, to jest zygzak, zygzak, rozdzielone po środku korektą flat. I to jest tak. Mamy jeden prawidłowy zygzak, drugi prawidłowy zygzak, ok. I po środku mamy korektę flat, tak? Czyli to będzie A, B, C. Nasze hipotetyczne byłoby tak. A, B i C zewnętrzne, tak? Więc nasza korekta wygląda, nasz ruch, mimo że jest impuls przeplatany korektami, jest to złożona korekta, tak? Do tego momentu. Co jeszcze charakteryzuje korektę? Że nie mogą być w czasie trzy takie same, a tu widzimy, że ta nasza fala jest mniej więcej połową tych impulsów, więc jest to jak najbardziej jedna część prawidłowa korekty, więc oznaczymy to sobie na żółto. I to się nazywa double zigzag, 5 fal, 3, 5, tak? Plus fala X, która jest 3 fale, 3 fale, 5 fal i kolejne 5, 3, 5. Co się tutaj wydarzyło? <clears throat> Jeżeli to jest nasze A, B i C, więc to będzie naszym punktem A, to jest A póki co naszej korekty, a nie impulsu. Dlaczego, z jakiego powodu nie jest to impuls? Dalej. Gdybyśmy mieli liczyć fale, że to jest 1, 2, 3, tak, 4, 5 i zostaje nam jedna fala luźna, tak? Mamy po prostu za dużo fal. Więc segregujemy to i szukamy sekwencji fal, gdzie one składają się jakby w jedną całość. Muszą pasować do siebie ceną i czasem. Po zakończeniu tego ruchu powinniśmy mieć w tym wypadku, tu mamy falę A, falę B. I ta fala B jest też ciekawym zjawiskiem. Tu jest podwójny zygzak, czyli tak samo jak tu jest podwójny zygzak, tak? Tu mamy z kolei podwójną korektę flat. Ok, mamy A, B, C, pierwszy flat, to jest tak, podbicie, impuls, trójkąt w środku i drugi jakby flat jest, nie? Ok. I to jest też część złożona korekta. I to jest nasza fala X, która łączy następne piętro, tak? Fala X lub W tym wypadku można powiedzieć też lub B. Lub B. Obstawiałbym raczej, że to jest fala X. Fala X przeważnie jest jakby jedną z najbardziej złożonych fal na wykresie, tak? Albo najbardziej prostą, jeżeli jest w takiej korekcie płaskiej. Następnie przechodzimy po skorygowanym ruchu, który wybił ostatni impuls, zszedł niżej, tak? Mamy ponownie impulsy, tak? Czyli my się nie wyzbywamy impulsów, ale musicie pamiętać, że impulsy też są częścią korekt. I w tym wypadku <clears throat> mamy też podobną sytuację. Mamy jeden impuls, tak? 1, 2, 3, 4, 5. Tą jedynkę sobie usuniemy, bo to jest wyraźne. 1, 2, 3, 4, 5. Choć tutaj też takie jest naciągane, tak? Zgadza się, ale to jest knot. Można byłoby to mu wybaczyć. Może tu za dużo dałem, no. Nie powinno być problemu z tym. Ok. Mamy korektę i mamy znowu mały impuls, korektę, impuls, dużą korektę i kończący trójkąt. To jest też ruch impulsowy, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. Więc mamy A, B, C. A, B i C. I ponownie jest to zygzak. Zygzak, korekta typu flat, tak? I tu zajmujemy się ponownie. Mamy impuls. Te korekty są za małe, żeby jakby przerwać. Tu może być A, B, C. To jest za mało zeszło, żeby mogło być to flatem. Ok. Tak, za mało zeszło. I mamy A, B, C, D, E. Taki kulawy trójkąt. I znowu impuls na wybiciu tego trójkąta mamy A, B, C, D, E. Tak? I wybicie C. I to jest ponownie 5, czyli jednorodny impuls, korekta w trójkącie i impuls, tak?
I on będzie tak samo opisany jako A, B, przepraszam, B i tutaj będzie opisane jako C. Tu mamy z kolei znowu korektę złożoną. To będą flaty przeplatane zygzakiem. To też będzie typ X. Typ X łączy zygzaki, tak? I na końcu też mamy perfekcyjne 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C w trójkącie. Widzimy A, B. To możemy sobie nawet rozjaśnić, rozszerzyć, przepraszam. I będziemy widzieć, że tu mamy A, B, C, D, E, tak? Powiedzmy, że tak. I kolejny impuls 1, 2. Tu nie możemy dać, bo to nachodzi na siebie, czyli tu będziemy mieli jakby falę w fali, nie? 1, 2, 1, 2, 3, 4, pędzące 5. To można by było rozpisać tak, że tu będziemy mieli, proszę Państwa, nie ma impulsu, który jest zygzakiem, więc odpada, więc musimy to połączyć tak, że mamy korektę A, B, C. Źle, tu musimy sobie narysować tak, korektę A, B, C, OK. I tu będzie nasza mała korekta A, B, C. Tutaj nie nachodzą na siebie. OK, więc to jest nasza 1, 2, 3, 4, 5 i to jest nasza trójka. 3 i tu mamy takie 1, 2, 3, 5 i to jest nasze 1, to jest nasze 2, to jest multiwave w trójce i piątka malusia, tak? I ta piątka też będzie jako fail, że zawiodła, nie wyszła po prostu w odpowiednich proporcjach. Więc mamy kolejne, znowu mamy trzy zygzaki.
1, 2, 3. I dlaczego to nie jest impuls? Już Wam tłumaczę. Zobaczcie, że ponownie jak na dole mamy te same wysokości, a różne czasy, tak? Pół to jest 100% czasu, 50, a tu jest 150. Więc to jest typowy triple zigzag. I cała ta sekwencja to jest po prostu korekta C. A, B, C. Lub można by było też powiedzieć, że to jest jednorodna, tak, to jest double zigzag, X-wave i triple zigzag. Czemu to się... Aha, bo to zwęziłem za bardzo. To są dwa różne ten. Double zigzag i to jest triple zigzag. Na triple zigzag nie da się tego połączyć, bo to są trzy osobne zygzaki. I to jest osobna, to jest jeden ruch i to jest drugi ruch. I tak to wygląda, że tu mamy albo ABC, tu nie możemy zrobić ABC, to jest po prostu triple zigzag. Double, triple zigzag, ABC i triple zigzag. Ten triple zigzag często jest też jako fala C występuje. Czasem, czy triple combination jeszcze jest, która kończy się trójkątem na końcu, tak? I dlaczego możemy wnioskować, że jest to fala ABC lub właśnie taka łącząca? Bo mieliśmy spadek. Jeżeli to byłby nasz ruch A, tak? I fala B nie może być impulsowa z założenia. Będzie zygzakiem. Więc ta pierwsza fala po spadku, jeżeli tu na przykład nie było takiego typowego zygzaka, a uważam, że tu nie było zygzaka, to ta sekwencja musi być zygzakiem, co z automatu wyklucza ją jako ruch impulsowy. A ten ruch impulsowy jest jeszcze wykluczony przez co? Przez korekty. Że ten ruch korekcyjny, zrobimy sobie jeszcze zdjęcie ostatnie, dodatkowe, że ten ruch korekcyjny Jeżeli byśmy sobie to wykluczyli, możemy sobie go zrobić tak. Pierwsze założenie, jakie wykluczają nam impuls, tak? To jest to, że poruszamy się w jednolitym kanale. To jest ruch korekcyjny, tak? Drugie, <clears throat> że mamy jakby za dużo przęseł tutaj, tak? Nie da się tutaj jednoznacznie określić prawidłowej sekwencji fal, bo pierwsze też nie mamy proporcji zachowanych. Te fale są mniej więcej równego typu, tak? Tak jak mówiłem, to jest druga metoda dedukcji, tak? Czyli to była pierwsza. Pamiętajcie, że to jest minutówka, tak? Ok. I te fale są mniej więcej wszystkie jednakowego segmentu, tak? Tu może być jeszcze A, B, C. Kiepsko, bo tu mamy zygzaka, tak? Czy tu byłaby taka złożona 1, 2, 3, 4, 5? Też nie może być, ponieważ tutaj, jeżeli to byłaby jedynka, to byłaby trójka, to byłaby czwórka, to byłaby piątka. Dlaczego to nie może być piątką? Nie ma jakby struktury pod pięciofalowy ruch tutaj, tak? No dobra, 1, 2, 3, 4, 5. Mogłoby być. Dobra. Tutaj jest jedynka, dwójka, trójka, ale co mamy? Nasza fala trzecia jest najkrótszą falą. Nawet krótszą od tej. Więc to w żadnym wypadku nie jest impulsem i nigdy nie będzie. Ok? Nawet jeżeli to byłby ten, tak jak niektórzy robią, powiedzmy sobie, że to byłby leading diagonal, tak? To też nie może być, bo ta fala musi być impulsem, jest w leading diagonal powinna być impulsem, w terminalu powinna być zygzakiem, ale nie może być najkrótszą falą dalej, czyli wykluczamy absolutnie to, że tam jest ruch impulsowy. Więc tak to wygląda. Mamy tutaj po prostu Banalną korektę, która wygląda od tego momentu. I co jest ciekawe, że na dużej osi hipotetycznie wygląda to na impuls, a to nie jest impulsem, bo też nie ma zachowanych proporcji. Tu powinno być, brakuje 50% z tego, czego nie ma, tak? Gdyby ta fala doszła, powinno być 1 do 1,6, tak? A jest 1,382. I jakbyście zobaczyli, to to będzie miało prawidłowe właściwości 1,382 do zygzaka. Ok. Chyba na tym skończymy. Fotka już jest na grupie. Film zaraz wrzucam. Sprawdzę jeszcze tylko, czy kursor się pojawia. I w nagrodę, że dałem po prostu dupy za pierwszym razem, to zrobię wam ten ruch w drugiej kolejności. A teraz jeszcze taki przedsmak. Zobaczcie sobie tutaj na ABC i tylko zobaczcie, co tu się dzieje. To jest takie wisienka na torcie. Ok. I zastanówcie się, tu jest hipotetyczna pierwsza fala. Puch, nie może być pierwsza fala, bo to jest też zygzak, można powiedzieć z góry. A, B, C. Dwie takie same fale. Czasowo środkowa jest mniejsza od tych zewnętrznych. Tutaj mamy też zejście i tutaj jest drugi zygzak, jeszcze piękniejszy. Zobaczcie, co jeszcze dyskwalifikuje to jako impuls. To jest właśnie ten element. Tu I co? Ten element tu. A jutro, albo może jeszcze dzisiaj, w ramach przeprosin, wszystko zależy, jak pójdzie nocka, zrobimy to tak, że tu objaśnimy ten spadek po tym zygzaku. Double zigzag. Ok? Dziękuję wszystkim za uwagę. Przepraszam, że pierwszy film się nie udał. Mam nadzieję, że zaraz będzie uaktualnione. Miłego weekendu, wszystkiego dobrego. Dawajcie komentarze, klikajcie i jak się Wam spodobało, to szerujcie, bo będziemy to omawiać codziennie, każdy dzień. I jeżeli będziecie to dobrze śledzić, to będziemy mieli, jak dojdziemy sobie, może jeszcze zrobię Wam tutaj wstecz, zobaczymy od ilości lajków, jak to ten film znajdzie powodzenie czy nie, będzie się podobał. To zrobimy, że będziemy mogli potem na podstawie tych rzeczy, które tu się dzieją, wygenerować jakąś predykcję. Mam takie pozapisywane, które tam wrzucałem naszym chłopakom na grupę możliwości ruchów, które będziemy mogli to przewidywać na podstawie fal, bo inaczej tego się nie da zrobić. Trzeba wiedzieć, jaka fala była wcześniej, żeby można było rozpatrywać kolejną falę, tak? To wszystko. Dziękuję ślicznie. Do usłyszenia.